W ostatnich dniach w przestrzeni publicznej pojawiła się informacja, która w naturalny sposób przyciągnęła uwagę opinii publicznej, zwłaszcza odbiorców od lat śledzących życie medialne w Polsce. Chodzi o oficjalnie potwierdzone doniesienia dotyczące życia rodzinnego Ida Nowakowska, jednej z najbardziej rozpoznawalnych postaci polskiej telewizji, kojarzonej z profesjonalizmem, spokojem i wyraźnym przywiązaniem do wartości rodzinnych. Informacja o ciąży, ujawniona po stosunkowo krótkim okresie relacji, została przedstawiona w sposób powściągliwy i zgodny z faktami, co w obecnym klimacie medialnym nabiera szczególnego znaczenia. To właśnie kontekst czasowy oraz forma przekazu sprawiły, że temat ten stał się przedmiotem zainteresowania nie ze względu na sensację, lecz na wiarygodność źródła i publiczną rolę samej bohaterki. Pierwsze reakcje odbiorców oraz mediów miały charakter wyważony i refleksyjny, wskazując na wyraźne, choć umiarkowane zainteresowanie informacją. W tym miejscu pojawia się pytanie, które prowadzi dalej i pozwala przyjrzeć się bliżej temu, co zostało potwierdzone oraz w jakim kontekście informacja ta funkcjonuje w debacie publicznej. Dalsza część materiału wymaga powrotu do kontekstu, który został już zarysowany we wprowadzeniu. Informacja dotycząca ciąży Ida Nowakowska została podana do publicznej wiadomości w określonym momencie i w jasno wyznaczonych ramach. To właśnie ten sposób komunikacji, a nie sam fakt, stał się punktem odniesienia dla dalszych analiz i komentarzy pojawiających się w przestrzeni medialnej. Z dostępnych i potwierdzonych źródeł wynika, że informacje dotyczące życia rodzinnego prezenterki zostały przekazane w sposób oficjalny i bezpośredni, bez towarzyszących im dodatkowych interpretacji. Media, powołując się na komunikaty oraz publiczne wypowiedzi, ograniczyły się do przedstawienia faktów, wskazując na znane ramy czasowe relacji, a następnie na potwierdzenie ciąży. W przekazach tych wyraźnie zaznaczano, które elementy zostały ujawnione, a które pozostają poza zakresem publicznych informacji. W ujęciu stricte dziennikarskim istotne jest także to, że brak jest doniesień wykraczających poza sferę potwierdzonych danych. Nie pojawiły się oficjalne komunikaty rozwijające temat w sposób bardziej szczegółowy, ani wypowiedzi sugerujące dalsze okoliczności, co zostało przez redakcję jasno zaznaczone. Taka ostrożność w przekazie stała się jednym z wyróżników relacjonowania tego wydarzenia. Z perspektywy społecznej reakcje odbiorców koncentrowały się przede wszystkim na samym fakcie potwierdzenia informacji, a nie na spekulacjach. W komentarzach i reakcjach widoczna była postawa wyważona, oparta na akceptacji przekazu w jego oficjalnej formie.
Wiele głosów podkreślało znaczenie spójności wizerunku publicznego z komunikatem, który został przedstawiony bez elementów sensacyjnych. W tym miejscu pojawia się naturalne przejście do sposobu, w jaki temat został podjęty przez media głównego nurtu. Redakcje telewizyjne, prasowe oraz portale informacyjne w Polsce i poza jej granicami stosowały podobny schemat informacyjny oparty na potwierdzonych źródłach i neutralnym języku. Artykuły oraz materiały wideo skupiały się na kontekście społecznym i zawodowym bohaterki, przypominając jej dotychczasową obecność w mediach oraz relacje z widzami. Warto zwrócić uwagę, że w wielu publikacjach podkreślano moment, w którym informacja została ujawniona. Był to czas intensywnej aktywności medialnej, co naturalnie zwiększyło zasięg przekazu. Jednocześnie zaznaczano, że sam fakt nie został przedstawiony jako wydarzenie nadzwyczajne, lecz jako element życia prywatnego ujawniony w określonych ramach. Kolejnym istotnym aspektem jest sposób, w jaki informacja ta wpisuje się w szerszy kontekst debaty publicznej dotyczącej granic prywatności osób publicznych. W komentarzach ekspertów medialnych pojawiały się odniesienia do odpowiedzialności informacyjnej oraz do roli, jaką pełnią media w przekazywaniu wiadomości dotyczących życia osobistego znanych postaci. Podkreślano, że w tym przypadku zachowana została równowaga pomiędzy interesem odbiorców a poszanowaniem sfery prywatnej. Analiza dotychczasowych reakcji pokazuje również, że zainteresowanie tematem utrzymuje się na stabilnym poziomie, bez gwałtownych wzrostów czy nagłych zmian tonu przekazu. Odbiorcy, szczególnie z grupy wiekowej średniej i starszej, postrzegają informacje przez pryzmat wiarygodności i spójności komunikatu, a nie jego emocjonalnego ładunku. Na tym etapie materiału wyraźnie zarysowuje się obraz wydarzenia jako faktu medialnego, który funkcjonuje przede wszystkim dzięki kontekstowi i sposobowi prezentacji. Kolejne elementy wymagają więc spojrzenia na to, jak poszczególne dane oraz reakcje wzajemnie się uzupełniają i dlaczego właśnie teraz temat ten znalazł swoje miejsce w publicznej przestrzeni informacyjnej. W tym kontekście znaczenie jest doprecyzowanie informacji dotyczących życia rodzinnego oraz osoby męża Ida Nowakowska, o których media informowały już wcześniej w sposób oficjalny i stosowany. W publikacji opublikowanej ujawniono, że jej połączenie od początku funkcjonował w przestrzeni publicznej bez ujawnienia, a powiadomienie ograniczające się do faktów potwierdzonych przez odnośnik zainteresowany lub dane źródłowe. Zgodnie z publikowanymi w polskiej prasie oraz w serwisach informacyjnych czyste prezenterki jest Jack Herndon. Jego dostęp do medialnego przekazu był dotychczas wyłączony w wyniku połączenia głównego lub W odniesieniu do życia głównego. Media zwróciły uwagę, że nie jest to możliwe, jeśli jest to możliwe w polskim świecie biznesowym, co wpływa na połączenie na granicy pomiędzy sferą zasięgu a zasięgiem. W relacjach prasowych przypominają także znane kalendarium ich małżeństwa, w tym czas ogłoszenia ślubu i późniejsze informacje potwierdzone w wywiadach. Fakty te przedstawiono w porządku chronologicznym, bez spekulacji i komentarzy wykraczających poza zakres informacji publicznie dostępnych. Takie podejście tworzy stabilny kontekst dla otrzymywania nowych informacji związanych z rodzinami poszczególnych osób. Z punktu widzenia przekazu medialnego istotne jest także to, że informacje dotyczące głównego tematu pojawiają się zawsze jako element uzupełniający niecentralny temat. Wskazywano na jego konsekwencje jako podstawę, bez próby stosowania definicji i interpretacji. Taki sposób prezentacji był spójny z wcześniejszym wizerunkiem pary, który został omówiony na dyskrecji i selektywnym udostępnianiu informacji. W kontekście dotyczącym zestawienia tych danych pozwala na zrozumienie, dlaczego przekaz życia został odebrany jako dostarczony i stonowany. Odbiorcy mają być wysyłani z osadzonymi w znanym już połączeniu, które wcześniej było dostępne. To z substancji chemicznych do analizy reakcji społecznych oraz sposoby, jakie dodatkowe elementy tej historii są interpretowane w przestrzeni publicznej bez formułowania składników krytycznych, oceny czy podsumowań. Na tle dotychczas przedstawionych informacji istotnym uzupełnieniem obrazu pozostaje sposób, w jaki sama Ida Nowakowska funkcjonowała w przestrzeni publicznej w okresie poprzedzającym ujawnienie wiadomości o ciąży. Analiza jej aktywności zawodowej i medialnej pokazuje bowiem ciągłość, a nie nagłą zmianę narracji, co pozwala lepiej zrozumieć kontekst całego wydarzenia. W dostępnych materiałach prasowych i archiwalnych wypowiedziach zwracano uwagę, że Nowakowska przez długi czas konsekwentnie oddzielała sprawy zawodowe od życia prywatnego. Jej obecność w programach telewizyjnych, wydarzeniach kulturalnych czy oficjalnych wystąpieniach miała charakter uporządkowany i przewidywalny, oparty na jasno określonej roli zawodowej. W tym sensie informacja o ciąży została osadzona w już znanym schemacie komunikacji, a nie w opozycji do niego. Media przypominały również, że w swoich wcześniejszych wypowiedziach prezenterka wielokrotnie podkreślała znaczenie stabilności, rytmu pracy oraz równowagi pomiędzy różnymi obszarami życia. Te deklaracje publikowane na przestrzeni ostatnich lat dziś są przywoływane jako element szerszego tła, pomagający odbiorcom lepiej zinterpretować sposób i moment przekazania nowych informacji.
Nie chodzi tu o nadawanie im dodatkowych znaczeń, lecz o wskazanie spójności w komunikacji. Z perspektywy odbiorców ważne jest także to, że wizerunek Nowakowskiej był budowany stopniowo, bez gwałtownych zwrotów czy sprzecznych sygnałów. Dzięki temu kolejne dane pojawiające się w przestrzeni publicznej są postrzegane jako logiczne rozwinięcie wcześniej znanych faktów. Taki ciąg przyczynowo-kontekstowy pozwala uniknąć uproszczeń i sprzyja spokojnej recepcji informacji. Ujęcie tego aspektu pokazuje, że omawiane wydarzenie nie funkcjonuje w próżni informacyjnej, lecz wpisuje się w dłuższy proces obecności medialnej i komunikacji z odbiorcami. To z kolei umożliwia przejście do kolejnych zagadnień związanych z reakcjami społecznymi oraz sposobem, w jaki przekaz był dalej interpretowany i porządkowany w debacie publicznej. Z perspektywy społecznej i medialnej dalsze etapy odbioru tej informacji pokazują stopniowe porządkowanie narracji wokół faktów już potwierdzonych. W pierwszych godzinach po pojawieniu się doniesień dominowały krótkie komunikaty informacyjne, ograniczające się do podstawowych danych i powołujące się na oficjalne źródła. Taki sposób przekazu sprzyjał zachowaniu spokoju informacyjnego i zapobiegał nadinterpretacjom. W kolejnych publikacjach coraz częściej pojawiał się kontekst szerszy odnoszący się do roli mediów w relacjonowaniu życia prywatnego osób publicznych. Dziennikarze zwracali uwagę, że zainteresowanie odbiorców nie wynikało z sensacyjnego charakteru wiadomości, lecz z jej umiejscowienia w znanym i stabilnym wizerunku medialnym. W tym ujęciu informacja została potraktowana jako element ciągłości, a nie punkt zwrotny wymagający ostrych ocen. Reakcje czytelników i widzów obserwowane w przestrzeni komentarzy oraz w mediach społecznościowych miały w większości charakter powściągliwy. Zamiast intensywnej debaty czy skrajnych opinii pojawiły się wypowiedzi podkreślające znaczenie rzetelności przekazu i poszanowania granic prywatności. Ten ton odbioru wskazuje na rosnącą świadomość społeczną dotyczącą odpowiedzialnego konsumowania informacji. Równocześnie media głównego nurtu konsekwentnie unikały spekulacji, koncentrując się na porządkowaniu dostępnych danych i przypominaniu, które elementy zostały oficjalnie potwierdzone, a które pozostają poza zakresem publicznej wiedzy. Taki model pracy redakcyjnej sprzyjał wyhamowaniu emocji i utrzymaniu narracji w ramach faktów. Zmiana w sposobie odbioru informacji widoczna była również w dłuższym horyzoncie czasowym. Zamiast narastania zainteresowania, charakterystycznego dla tematów sensacyjnych, uwagę odbiorców cechowała stopniowa stabilizacja.
Informacja została włączona do szerszego obrazu medialnego, gdzie funkcjonuje jako jeden z wielu elementów życia publicznego, a nie jako dominujący temat dnia. Takie ujęcie pozwala zrozumieć, w jaki sposób społeczne i medialne mechanizmy filtrują oraz porządkują przekaz, nadając mu znaczenie zgodne z kontekstem i oczekiwaniami odbiorców, co przygotowuje grunt do dalszych obserwacji dotyczących relacji między faktami, interpretacją i czasem ich publikacji. Uzupełniając dotychczasowy obraz, warto zwrócić uwagę na to, w jaki sposób elementy osobiste, społeczne i czasowe wzajemnie się przenikają, tworząc spójną całość. Informacja, która pojawiła się w przestrzeni publicznej, nie funkcjonuje w oderwaniu od wcześniejszych etapów aktywności zawodowej i medialnej bohaterki. Przez lata Ida Nowakowska była postrzegana jako postać konsekwentnie budująca swój wizerunek w oparciu o stabilność, przewidywalność i wyraźnie określone wartości. To właśnie ten kontekst sprawia, że obecne doniesienia są odbierane nie jako nagłe zerwanie z dotychczasową narracją, lecz jako jej naturalne uzupełnienie. Z perspektywy osobistej istotne znaczenie ma fakt, że informacje dotyczące życia prywatnego były komunikowane w sposób uporządkowany i zgodny z praktykami stosowanymi wcześniej. Brak nadmiarowych szczegółów oraz wyraźne oddzielenie sfery publicznej od prywatnej pozwoliły zachować ciągłość przekazu. Dla odbiorców, szczególnie tych śledzących karierę od lat, stanowi to potwierdzenie, że sposób obecności w mediach pozostaje niezmienny, mimo zmieniających się okoliczności życiowych. Równocześnie kontekst społeczny odgrywa istotną rolę w interpretacji całej sytuacji. Współczesne media coraz częściej funkcjonują w przestrzeni, w której oczekiwania odbiorców dotyczą nie tylko szybkości informacji, lecz także jej jakości i proporcji. W tym przypadku wyraźnie widoczna była potrzeba zachowania umiaru oraz skupienia się na faktach, co znalazło odzwierciedlenie zarówno w przekazach redakcyjnych, jak i w reakcji publiczności. Społeczne przyzwolenie na spokojny, nienachalny ton komunikacji pokazuje zmianę w sposobie odbioru treści dotyczących osób publicznych. Nie bez znaczenia pozostaje również moment, w którym informacja została podana do wiadomości. Aktualny kontekst medialny, charakteryzujący się dużą liczbą krótkotrwałych tematów, sprzyja szybkiemu przesuwaniu uwagi odbiorców. W tym przypadku jednak zainteresowanie utrzymało się na stabilnym poziomie, co wskazuje, że odbiór nie był napędzany sensacją, lecz znaczeniem informacji osadzonej w znanym już obrazie publicznym.
Czas publikacji stał się więc elementem porządkującym, a nie eskalującym. Łącząc te aspekty, można zauważyć, że dopiero zestawienie wymiaru osobistego, reakcji społecznych oraz kontekstu czasowego pozwala w pełni zrozumieć sposób funkcjonowania tej informacji w przestrzeni publicznej. Każdy z tych elementów wzmacnia pozostałe, tworząc spójny przekaz, który nie wymaga dodatkowych interpretacji ani emocjonalnych akcentów. Takie spojrzenie umożliwia dalsze pogłębianie analizy, bez potrzeby wychodzenia poza ramy faktów i bez naruszania granic prywatności. Biorąc pod uwagę kontekst, czas i sposób ujawnienia informacji, wielu czytelników zastanawia się nad kontekstem nie ze względu na elementy przyciągające uwagę, ale ze względu na sposób, w jaki informacja ta została odebrana w sferze publicznej. Nie odzwierciedla to, nie pokazuje ani nie wyraża potrzeby wywoływania emocji, lecz raczej wyjaśnia i podkreśla miejsce tej informacji w szerszym obrazie dzisiejszego społeczeństwa i mediów. Ten kontekst podkreśla, że problem nie ogranicza się do pojedynczego ogłoszenia, lecz dąży do bardziej ostrożnego podejścia do potwierdzonych faktów i reakcji. Dziękujemy za oglądanie. Dziękujemy za zainteresowanie. Jeśli interesują Cię podobne tematy, zasubskrybuj kanał, śledź nas i podziel się swoimi opiniami w komentarzach. Wrócimy w kolejnych materiałach na temat postaci i wydarzeń budzących zainteresowanie opinii publicznej.